Siemanko, dzisiaj sobie jeżdżę do Skawiny 283. Bo wcześniej zacząłem, nie mam już troszkę sił, ale pompeczki muszą być, także pierwsze 25 zaczynamy i ustawiamy cyk jedno. Aha. Ustawiamy jedno, drugie. I lecimy z tematem. Tak to ma wyglądać. O. O. A więc tak, poszło pierwsze 25 z trudem delikatnym, ale chętniej to bym jeszcze poszedł spać, powiem wam tak. No, miłego dnia wszystkim. Widzimy się przy następnej 25.